Cześć. Dzisiaj powiem o wyciskaniu wąsko. To jest jedno może z nie tak bardzo znanych ćwiczeń jak wyciskanie klasyczne, ale również ono może nam się w pewnych tutaj kwestiach przydać. No i właśnie dzisiaj powiem, co możemy dzięki niemu zyskać, jak je zrobić od strony technicznej i też jak dodać to wyciskanie wąskie naszego treningu. Zapraszam. Wyciskanie sztangi wąsko jest często uważane za ćwiczenie na nasze tricepsy. No i to jest tylko w pewnym stopniu prawda. W pewnym stopniu dlatego, że głównym mięśniem to nie są wcale tricepsy, tylko oczywiście nasza klatka. Z tym, że właśnie dzięki temu wąskiemu uchwytowi tutaj dochodzi do większego zgięcia i co za tym idzie konieczności mocniejszego wyprostu w stawie łokciowym, więc triceps jest zaangażowany dużo mocniej niż w tej wersji podstawowej, czy tym wyciskaniu sztangi na ławce poziomej leżąc. Więc tutaj rzeczywiście triceps dodaje bardzo silny bodziec i co więcej, niewiele jest ćwiczeń, właściwie tutaj mogą myślę rywalizować tylko dipy. Niewiele jest takich ćwiczeń, które tak mocno angażują tricepsy i tak bardzo się mogą przyczynić do budowania ich masy, jak i siły. Więc w pewien sposób można to uznać ćwiczenie na tricepsy, mimo że ten triceps głównym mięśniem tutaj wcale nie jest. Dodatkowo jeszcze pracują mięśnie naramienne, zwłaszcza przedni akton, ale jakby na tym się nie powinniśmy jakoś mocno koncentrować podczas tego ćwiczenia. I teraz tutaj zalinkuję zarówno tutaj na ekranie, jak i pod materiałem zalinkuję tutaj jeden artykuł, którym się tutaj z którego czerpałem informacje. To też jak ktoś bardziej chce ten temat poznać, zachęcam do zapoznania się. I jedno badanie, które tutaj pokazuje nam zaangażowanie mięśni. No i tak streszczając to właśnie to badanie, możemy zobaczyć, że jest w tym ćwiczeniu mocniejsze zaangażowanie tricepsów i górnej części klatki, czyli tej obojczykowej, niż w tym wyciskaniu klasycznym na ławce poziomej. To jest właśnie ciekawe z tym zaangażowaniem górnej części klatki, bo triceps może nie jest specjalnie zaskoczenie, ale ta część obojczykowa klatki angażuje się nawet mocniej, przynajmniej tutaj w tych badaniach, które przejrzałem, angażuje się nawet trochę mocniej niż przy wyciskaniu sztangi głową w górę. A właśnie to wyciskanie głową w górę często jest traktowane jako ćwiczenie na górę klatki. Więc to też jest ciekawa, myślę, ciekawa kwestia. A teraz zajmę się już techniką tego ćwiczenia. I właściwie w wyciskaniu wąskim ta technika jest z grubsza taka jak przy wyciskaniu sztangi na ławce poziomej leżąc, czyli tej takiej najbardziej popularnej wersji. Tutaj też musimy się tutaj porządnie ustabilizować, czyli wbić nogi w ziemię blisko ławki, napiąć mięśnie brzucha, ściągnąć łopatki, wypchnąć klatkę do przodu. Jak łapiemy sztangę, no to robimy tak zwane łamanie sztangi, jakbyśmy chcieli wkręcić w nią ręce, to jest w celu uzyskania rotacji rotacji zewnętrznej w stawie ramiennym i lepszej stabilizacji, więc to wszystko zostaje podobnie. Jedyna rzecz, która tak naprawdę się różni, to jest szerokość chwytu. Bo o ile w wyciskaniu klasycznym chwytamy sztangę szerzej niż szerokość barków, też mogą być różne warianty, ale zawsze jest to szerzej niż szerokość barków, no to w wyciskaniu wąsko najszerszy chwyt możliwy to jest właśnie na szerokość barków równo, ale często też się łapie trochę węziej. Nie ma co łapać tej sztangi za wąsko, to jest częsty błąd, bo wtedy też nie jest już taki korzystny układ. Stawy są w takim trochę dziwnym kątem ustawione i tutaj transfer siły nie będzie optymalny, więc nie chwytajmy za wąsko tej sztangi, ale właśnie taki chwyt na szerokość barków bądź minimalnie węziej tutaj będzie jak najbardziej ok. I potem ta szerokość chwytu wymusza też kilka rzeczy. Przede wszystkim musimy opuścić sztangę niżej na klatkę, właściwie tu już pod klatkę. O ile w wyciskaniu klasycznym opuszczamy tą sztangę tak bardziej na dół klatki, to tutaj właściwie opuszczamy ją pod klatkę. Chodzi o to, żeby uzyskać ten sam układ, co w tym klasycznym wyciskaniu, czyli żeby w dolnej fazie przedramiona były w miarę spionizowane. Właśnie taki układ nam zapewnia optymalny transfer siły. Ale to niestety trochę utrudni to ćwiczenie, bo będziemy musieli, to jest tak samo, że podnosimy sztangę po łuku, czyli kończymy nad naszymi obojczykami, opuszczamy poniżej klatki. Czyli musi ona takim ruchem po łuku się poruszać, ale wiadomo, że jak sztanga zejdzie niżej, a w tej wersji musi zejść niżej, no to <clears throat> ten niekorzystny moment siły będzie tutaj nieco większy. Między innymi to jest powód, że tu użyjemy trochę mniejszych ciężarów. Drugi powód to jest oczywiście większy zakres ruchu, ale to jeszcze rozwinę w następnym rozdziale, rozwinę ten temat. Kolejna rzecz, która też tutaj jest wymuszona tym wąższym chwytem, to jest prowadzenie łokci przy tułowiu. Bo tutaj pamiętajmy, że chcemy mocniej zaangażować w tym wariancie triceps, więc właśnie jeżeli poprowadzimy łokcie blisko i będziemy musieli zrobić taki pełny wyprost, idąc na górę oczywiście będziemy musieli zrobić pełny wyprost w stawie łokciowym, no to najmocniej zaangażujemy tricepsy. I to właśnie są te najważniejsze rzeczy, czyli węższy chwyt, a reszta już, czyli to niższe opuszczenie sztangi i prowadzenie łokci przy tułowiu, no to wynika jakby bezpośrednio z tego węższego chwytu. No a reszta tutaj tych aspektów technicznych to jest praktycznie to, co w tym wyciskaniu klasycznym. A teraz już informacje bardziej praktyczne, czyli kiedy i jak robić wyciskanie sztangi w wąskim uchwycie. Czyli tak naprawdę jak dodać to ćwiczenie naszego treningu, żeby dało nam tutaj maksimum korzyści. Więc osobiście bym polecał właśnie wyciskanie wąsko dawać jako pierwsze ćwiczenie w treningu tricepsów. Mimo że nie jest to bezpośrednio, znaczy triceps nie jest głównym mięśniem, no to i tak, tak jak wspominałem już na początku, dostaje bardzo silny bodziec zarówno do wzrostu masy, jak i do siły, więc jako to pierwsze ćwiczenie właśnie wielostawowe w treningu tricepsów może się nieźle sprawdzić. Tutaj dodatkowy atut mamy, jeżeli tricepsy robimy w inny dzień niż klatkę. No to mamy dodatkowy atut, że jeszcze otrzymujemy dodatkową stabilizację właśnie mięśnia piersiowego większego. I to też się może nieźle sprawdzić, bo wiadomo, tam synteza białek zachodzi do 48 godzin po treningu optymalnym, więc jeżeli dodatkowo zastymulujemy ten mięsień piersiowy większy, również to nam może dać dobre korzyści, również to ćwiczenie wtedy się przyda. Jeżeli chodzi tutaj o obciążenia, Obciążenia, ilość powtórzeń, no to zarówno klatka, jak i triceps ma przewagę włókien siłowych, czyli tych włókien szybko kurczliwych, białych. W związku z tym lepiej się sprawdzi taka strategia, że mniej powtórzeń, większy ciężar. I właśnie w ten sposób możemy do tego podchodzić. Poza tym jest to ćwiczenie wielostawowe, angażuje sporo grup mięśniowych, więc ciężary mogą być naprawdę całkiem duże tutaj podnoszone, ale raczej dla nikogo nie będą aż tak duże jak w wyciskaniu sztangi w tej wersji klasycznej, czy wyciskaniu sztangi na ławce poziomej leżąc. Tutaj mamy po prostu większy zakres ruchu, przez to, że opuszczamy sztangę niżej na klatę, bo musimy to zrobić, żeby był właśnie optymalny transfer siły, no to powstaje większy niekorzystny moment siły, więc jest trochę trudniej. I to zwykle jest tak, że oczywiście przy dużych obciążeniach to się może różnić, bo tutaj mamy pewien procent i to u każdego może to też być trochę inaczej, ale zwykle jest tak, że w wyciskaniu wąsko w seriach podnosimy z 5 do 10 kg mniej niż w tym wyciskaniu klasycznym. Właściwie podobne ciężary do wyciskania sztangi głową w górę. Tam też większość osób podnosi trochę mniej niż w tej wersji klasycznej. I tutaj myślę, że to będzie bardzo podobnie. Tak więc załóżmy, że trenujemy, robimy serię wyciskania klasycznego z 80 kg. No to myślę, że większość z osób trenujących da radę zrobić takie serie po 6 do 8 powtórzeń z ciężarem 70-75 kg w wyciskaniu wąskim. I to zazwyczaj takie podejście się tutaj sprawdza. No okej, mam nadzieję, że tutaj Wam dobrze opisałem i też tutaj pokazałem, jak wykonywać to ćwiczenie, czyli wyciskanie wąsko. Teraz już tylko szybko to podsumuję. Więc wyciskanie wąsko jest to bardzo dobre ćwiczenie na tricepsy, mimo że głównym mięśniem tutaj jest piersiowy większy, no to trudno o ćwiczenie lepsze, jeżeli chodzi o stymulację zarówno do wzrostu masy mięśniowej, jak i do wzrostu siły tricepsów. Tutaj, jeżeli chodzi o technikę, główna różnica to jest po prostu węższy chwyt. I to wymusza na nas też opuszczanie sztangi niżej pod klatkę i tak, żeby zachować spionizowane przedramiona w dolnej fazie, żeby był optymalny transfer siły. No i łokcie powinniśmy prowadzić przy ciele. A reszta właściwie jest tak jak przy wyciskaniu sztangi tym klasycznym, ławce poziomej leżąc. W tym ćwiczeniu możemy podnosić spore ciężary, nie tak duże jak w wyciskaniu klasycznym, ale nie będą one duże, mniejsze, tak z rzędu 5-10 kg. Też w związku z tym, że zarówno klata, jak i tricepsy są mięśniami mocno siłowymi, mają dużo włókien siłowych, no to raczej takie zakresy powtórzeń między 6 a 8 w serii, nie za krótkie przerwy między seriami, no i obciążenia, jak wspominałem, dość duże. To ćwiczenie się nieźle sprawdzi właśnie na początku, jako pierwsze ćwiczenie w treningu tricepsów. Dodatkowo nam jeszcze da stymulację w dzień, w którym nie trenujemy klatki, o ile oczywiście rozdzielamy te grupy mięśniowe, co osobiście polecam.
No i tak mu jeszcze bardziej, to jeszcze krócej podsumowując, naprawdę to jest niezłe ćwiczenie, warto je wypróbować, warto je dodać do swojego treningu, zobaczcie, jakie będziemy mieli efekty. Przez dłuższy czas poobserwujemy to, zobaczymy, czy tutaj nasze tricepsy są silniejsze, czy zbudujemy tutaj ich większą masę. Na pewno warto z tego ćwiczenia skorzystać. To uważam jedno z lepszych ćwiczeń, może poza tymi takimi najbardziej istotnymi, jak właśnie wyciskanie klasyczne, martwy ciąg, OHP, przysiady czy podciąganie na drążku. No to ćwiczenie myślę, że takiej może drugiej grupy najlepszych ćwiczeń zaliczyć. Więc zdecydowanie, zdecydowanie polecam. No a jeżeli ten film uznajesz tutaj za przydatny, że taki tekst, który zawsze na koniec daję, wiadomo, ale jednak to jest dość istotne, bo wiadomo, że te kciuki w górę, czy to udostępnienia, no to pozwalają mi po prostu dotrzeć do większej liczby osób, więc jakby to co robię tutaj bezpłatnie, ma jak najbardziej sens, bo jeżeli mam to robić tutaj tylko dla siebie, no to trochę sensu to wtedy nie będzie miało. Więc właśnie będę wdzięczny za kciuki w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, wtedy będziesz miał informacje tutaj na bieżąco o moich filmach. No a ja wrzucam tutaj content bezpłatny regularnie, więc mam nadzieję, że do zobaczenia wkrótce.